Minecraft na żółtych papierach. Jest to seria polegająca na tym, że gram w rlcrafta, czyli jeden z najtrudniejszych modów, jakie kiedykolwiek powstały. Cel? Pokonać trzy ostateczne bossy i przejść grę. Po drodze mierzę się z różnymi utrudnieniami, w tym zadaniami od widzów, które zostawiacie w komentarzach, a ja wykonuję je w kolejnych materiałach. W ostatnim odcinku zmierzyłem się z kilkoma naprawdę solidnymi przeszkodami. O, w dół! Opuść to ciało, szatanie! Żelazo. Kurwa, no bo mi na plecy wszedł. <coughs> Kurwa, się zacząłem dusić. Chyba będzie git. <coughs> No i chuj. Siema!
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Siemanko, ja jestem Kxagi, no i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w odcinku, e, gdzie nie powinienem nosić jeszcze tej czapki, ponieważ nie ma świąt. Ale postanowiłem, że w każdym kolejnym już odcinku, jako że zbliżają się święta, będę nosił taką właśnie, y, taką właśnie em, stojącą jak mój kutas <laughs> czapeczkę. Więc w ostatnim odcinku w sumie mieliście przebitki, jak widzieliście wstęp. E, więc w poprzednim odcinku, wracając w sumie, robiliśmy takie dupne, o, takie dupne wieże. Nie wiem, czy to się faktycznie nazywa dungeon. Nikt mi nie napisał w komentarzu. Dobra, załóżmy, że to się nazywa dungeon, tak? I, i drodzy państwo, przydałoby się... Dostałem protipa. Dostałem protipa od samego wielkiego kokosa. Czyli zrób kurwa tarczę, bydlaku zajebany. <laughs> To był, to był jak, jakby jego protip, nie? Więc idziemy zrobić tarczę. Tarczy się... Czemu umieram? Może dlatego, że nie ma tej wróżki gdzieś tutaj. Czemu ja bl... Czemu ja mam double jumpa? Chuj wie, ale mam double jumpa. Co się może przydać. I też mówił mi Kokos, żebym sobie zaczął szukać to. Dlatego w dzisiejszym odcinku E, tam z tyłu jest takie zejście. Zobaczymy, czy ja w ogóle dam radę tam jakby zejść. Tylko na początku zrobimy sobie bandaże. Ponieważ bez bandaży... Kurwa, czy... Może sobie poprawię tą czapeczkę, o. Bez bandaży tak na, na dobrą sprawę do dupy zajdziemy. Czy ja tu gdzieś miałem okno wybite? Tak, za chuja tam nie wejdę. A skąd on się tu wziął? Aha. Skąd? Jakby, skąd on się tam wziął? Powie mi to ktoś. A, gdzie jest ten... A ja już zostałem sparaliżowany. Ziomek nawet lekko mnie dotknął. Nawet lekko mnie nie dotknął. No to kurwa nieźle. Może przyszedł po ten, przyszedł po ostatnim odcinku. Się zemścić. Dobra, tak mi już łeb uciska. Ta kurwa yy, czapka. Dobra, czyli to... Czemu mi się tak chujowo, o. Dobra, z dziesięciu to chyba chuja zrobię. Wełna. Czy a tam ile szło? Jedna wełna. Dostajemy dwie. Czyli dziesięć podzielić na pięć. Mm, mm, mm. Za mało tego mamy. Zdecydowanie za mało. Musimy stworzyć jeszcze jeden taki. Weź mi to wypierdol. A ja mam nić. Pa. To jednak chuj. Dobra, jazda. Użyjemy wszystko po prostu, czego mamy, tak? Czy mam może jeszcze jakieś zapomnianą wełnę albo nić? Mam dziesięć nici, pa. Dobra. Tu cyk, cyk. Cyk, mamy sześć bandaży. Jesteśmy ustawieni.
Dobra, idziemy zbierać dalej. O, może być. No, czy teraz czy my tak wszystkich tych przedmiotów potrzebujemy? Chyba... Chyba nie. To, żeby sobie dać tutaj, żeby to było bliżej. O, to złoto, dobra, niech zostanie, to... Tu. Dobra, idziemy w kimę. Już mamy bandaże, mamy tarczę. A... Dobra, idziemy tam na dół. Mamy w razie czego zapasowy mieczyk, gdyby nam się jeden rozpierdolił. Więc pora iść na chatę. Tylko też trzeba pamiętać, że ten, ten może się łatwo rozpierdolić. Ta tarcza. Ale schodzimy. Zobaczmy, co tu jest. Oj, ale mogłem wziąć jakąś latarkę. Oj, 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 <laughs> oj, oj. Czy... O, w dupę. No. Dobra, ale ja też jestem głupi, bo nie wziąłem tego. Nie mam żadnego tego. Kilofa. Siema. Kurwa, uderzyłem swojego psa. Po chuj mi podchodzisz, kurwa! Co my tu mamy? Ale gówno. A to? Jak to się otwiera? Czy to trzeba skopać? Dobra, jedzenie przyda się. Tylko żeby teraz na mnie jakieś gówno nie wyskoczyło, bo ja się chyba zapierdolę. No. Czemu mi ten pies podchodzi? Oj, tam stoi wielki niggerman. Kula szlamu. A to nie jest to chyba. Stone Spike. Co to robi? Aha. Okej. Czekaj, kulę szlamu nie mogę tutaj... Oj, w dupę! Dobrze, gryź go! Skurwiela! Rej. Tam? No chyba was pojebało! Pomóż mi. Kurwa.
Jak mi ktoś trafi w, w, w łeb, to ja jestem aktualnie dead, nie? Dobra, leczymy wszystko po kolei. Czy mi się wydaje, że mój pies zdechł? O, w dupę, no i tyle. No i pograne. Chłop mi właśnie rozwalił schody do Midgardu. Kurwa, no masz farta, bo masz łuk, a ja nie mam. No bo oni dalej tam są. Sobie tutaj jakoś prymitywnie to budowałem, ale... Ciekawe, co mnie dalej uderza? No i co mnie bije? Powiesz mi? A ja nawet najśpie... Najśmieszniejsze jest to, że ja nawet nie wiem, co mnie dalej bije, nie? No i patrz! Oła. No i skąd ty do mnie napierdalasz? Dobra, wpierdalam się w ciebie. A. Kurwa, fajnie, że mnie tu wszystko napierdala i nic! Dobra, bo tak się w sumie zastanawiam, czy to jest w ogóle dobre. Lazy Bones, y, lower tier of... Kurwo jebana. Tu się zaraz coś zrespi. I ty jesteś następny. Dobra, nie wiem, w razie czego tą książkę wezmę, bo może... O, macie kurwa drewna. Um, w razie czego tą książkę wezmę, gdyby faktycznie była jakoś bardzo potrzebna. Kurwa, czy ja kiedyś nie zaprzestanę z tymi szkieletami? No i chuj. No i chuj, kurwa! Jestem szkieletem! Strzelam z łuku, strzelam z procy, jak Freezy Minimajka. Lecz to szybko, bo zaraz zdechnę. Dobra, wychodzę tak. Tam jest jakaś skrzynka. Stone Digger. Nice. Żelazny kill off. Pierdolę z tymi prochami. Czy pójdę sobie tędy? Oj. Oj. A! To jeszcze mnie bije, no zajebiście. W sensie raz mnie ugryzło w dupę i... I już zadowolony. Nie.
Jak nie umrę, to będzie git. Potrzebuję się zabunkrować. No nie ma chuja. No ja pierdolę. Umyć dupę, umyć dupę. Musi... Kurwa i patrz. No, Kokos, bardzo, bardzo ci dziękuję, kurwa, za podpowiedź, że działa tarcza na wszystko, kurwa. Tak bym ci zezłomował coś. Nogę na przykład, kurwa. Nerkę bym ci wyciął i byśmy się podzielili. Na dwóch. W sumie sobie, albo nie, czekaj. Pierdolę wszystko na agility. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, bo mnie zaraz szlak kurwa jasny trafi. Tam nie wracamy, nie ma chuja. W sensie, możemy tam wrócić, ale kurwa aktualnie jestem tak słaby, że nie jestem w stanie cokolwiek tam kurwa zrobić, bo rzuci się na mnie armia kurwa szkieletów, pająków, kurwa creeperów, jeszcze jakichś innych główien i ja aktualnie mogę iść kurwa jedynie co zrobić to położyć się tam kurwa i spać. Więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Hej!